Mamy daną funkcję f od x następującym wzorem. Musimy obliczyć współczynnik b, jeżeli wiemy, że f od dwa równa się minus trzy. Żeby rozwiązać to zadanie, no to na początku obliczmy, ile to jest f od dwa, korzystając ze wzoru funkcji f od x. Czyli piszemy, że f od dwa równa się i w miejsce x we wzorze tej funkcji podstawiamy po prostu dwójkę. Czyli f od dwa jest równe dwa do kwadratu plus dwa podzielić na jeden minus b. No i to jest równe dwa do kwadratu to cztery, plus dwa, czyli w liczniku mamy sześć, a w mianowniku jeden minus b. No i teraz możemy sobie zapisać to równanie, czyli f od dwa równa się minus trzy. No i teraz zamiast f od dwa podstawić wyliczoną wartość, czyli sześć dzielone na jeden minus b, a na jeden minus b, no i to ma być równe minus trzy. Otrzymujemy prostą, proste równanie z niewiadomą b, które wystarczy teraz rozwiązać. O, w tym celu mnożymy to równanie stronami przez jeden minus b, otrzymując po lewej stronie sześć, a po prawej minus trzy razy jeden minus b, czyli sześć równa się minus trzy plus trzy b, czyli otrzymujemy, że trzy b jest równe dziewięć, czyli b jest równe trzy. I to jest odpowiedź do tego zadania.